No cześć, witajcie na Działkomanii. Dzisiaj kluczowy oprysk pomidorów na przełomie maja, czerwca, a także może i lipca. No, choroby grzybowe kręcą się w otoczeniu, zwłaszcza po deszczach, no i trzeba o to zadbać, tak? W zeszłym roku starałem się to robić drożdżami, co, co z racji tego, że nie padało w ogóle u mnie w maju i w czerwcu i do połowy lipca, więc nic się nie działo, ale potem się zadziało. Ale w tym sezonie postanowiłem, z racji tego, że wczoraj po posadzeniu tych pomidorków, które mm, sadziłem, na przykład tutaj na tym, gdzie ty jesteś, kolego mój? O, jesteś. Zobaczcie. Ja go zauważyłem to dopiero jak go sadziłem, że z nim jest coś nie tak. Nie wiem, co to jest, ale jak to spryskam miedzianem, to chyba mu nie zaszkodzi. Tutaj. Kolejny. Coś się dzieje. Jeszcze jeden. Tutaj. Coś się dzieje. Tutaj. Coś się dzieje. Zobaczcie, ten. Coś też zaczyna się przebarwiać. Tutaj. Coś się dzieje. Ten. Coś się dzieje. Te zakupione od pani Ewy, co wam pokazywałem tą bioszklarnię z Barcina. Zobaczcie, wszystkie są piękne. Ich nic nie rusza. Ale muszę to spryskać wszystko, bo zaraz się zarażą od tych nowych, co zakupiłem. No, to już są, o, to jest ostatni od pani Ewy, tam są. A tu jest kolejny nowy, wczoraj posadzony. Zobaczcie. Ten akurat, no tu coś się już zaczyna dziać. No jestem zły, patrzcie. O. Nie wiem, czy to jest szok po przesadzeniu, ale wolę dmuchać na zimno, żeby mi to nie zepsuło całej uprawy, no. No trochę tego jest, no trzeba reagować. No i tak. Na przełomie czerwca, maja, znaczy przepraszam, maja, czerwca, najzwyklejszy miedzian, no. Nie ma tu nic opisanego o, o pomidorach, ale to się stosuje do pomidorów. No i słuchajcie, tutaj sobie przygotowałem, tu są takie stosunki tam do jabłoni, jakiś tego. Ja tutaj przygotowałem sobie dwanaście litrów wody. Nie powinno to zaszkodzić na tą saszetkę. piętnaście gram miedzianu. Nie powinno to zaszkodzić na pewno pomidorom. A czy zapobiegnie zarazie, to zobaczymy, no. O matko, to jest niebieskie. No dobra. Czekajcie, to zamoczę. Jak to wszystko wyda.
Yy, może to się stosuje w dawce mniejszej ilości wody. Ale ja, że jako robię to pierwszy raz w życiu, no to, no to nie chcę po prostu zrobić krzywdy pomidorom, chociaż to jest miedzian, no to jest miedź zwykła. Nie powinno niczemu zaszkodzić. Jest nawet stosowana w bio, dopuszczalna w biouprawach, z tego co gdzieś tam się dowiedziałem, wyczytałem. Matko, gdzie ja to wypryskam te, te dwanaście litrów? Czekajcie. Teraz tak, gdzieś na YouTubie oglądałem jakiś filmik na jakimś kanale właśnie o pomidorach, żeby nie pryskać. Pryska? Pryska? Pryska. Żeby nie pryskać po kwiatkach, bo może coś to je uszkodzić, więc nie wiem, czy tak jest, ale nie będziemy pryskać po kwiatkach. Tu jak są jakieś tam zaczątki kwiatków, to tam pies ich drapał, nic im się nie powinno stać. Lecimy z każdym pomidorkiem. Na początku te od spodu też. O. No ładny kolor. Do drinków dobry by był, nie? Nie wiem, czy ogórki może tym pryskać. Nie wiem, czy to jest na mączniaka. No mączniak też jest choroba grzybowa. A dobra, jednego są dwa. Jednego spryskamy. Zobaczymy. Dobra, słuchajcie, ja na chwilę zrobię pauzę, spryskam wszystkie i pogadamy dalej. No i słuchajcie. Jedna buteleczka, nie wiem, co to jest, z pół litra zero przecinek siedem, no chyba nawet nie zero przecinek siedem. Starczyła mi na oprysk tego tutaj wszystkiego w szklarni i tam w foliaku. Ale wiecie, co bym chciał zrobić jeszcze? Poczekajcie. O matko, teraz tego nie odkręcę, ja pierdzielę. Jeszcze zaczyna deszcz padać, ale my jesteśmy ubezpieczeni na deszcz. Chciałbym... Matko, to mi starczy. Nie wiem w ogóle, czekajcie, to przemieszam jeszcze. Mam nadzieję, że nie ma jakichś innych miedzianów specjalnych do pomidorów, że ten, co kupiłem, ten miedzian pięćdziesiąt W P, to jest ten miedzian. <laughs> Jak zniszczę uprawę pomidorów przez ten oprysk, no to się przecież powieszę. No ale mam nadzieję, że to jest ok. I tym się właśnie pryska. Raczej tak, no nie ma innych, jest miedzian W P. pięćdziesiąt W P i jeszcze jakiś tam inny, ale to jest po prostu z innym stężeniem. A ja bym chciał jeszcze, wiecie, wiecie co zrobić? No bo grzyb Pryskasz czy nie pryskasz? Grzyb nie tylko osadza się na naszych pomidorach, ale także, kurczę, wszędzie, nie? Zwłaszcza na jakichś starych szybach. No ta folia akurat, co ją teraz założyłem, to ona jest pozbawiona grzyba, bo jest nowa. Ale te tutaj, o, to wszystko, te stare szyby. Mhm, tak pięknie mi w gębę zawiało teraz tym środkiem, chyba nie umrę, nie? Te wszystkie szyby jakiś tam grzyb sobie pewnie mają. I chyba spryskanie ich i tutaj gdzieś tam gdzieniegdzie podłoża może ograniczyć grzybom rozwój, tak sądzę. Dlatego to robię. Tutaj będą siane ogórki jeszcze, więc tu nie pryskam, bo nie wiem, czy ogórki mogą, czy nie mogą. O. O. Te moje drzwi, które skonstruowałem, spryskam całe, bo folia leżała w altance przez zimę. Tam też grzybki się pewnie rozmnażały. Może nie w zimę, ale na wiosnę. Te deseczki też. Nic im nie zaszkodzi, raczej nie padną. A ochrona przed grzybami jest. O, tutaj w środek tam, o. U góry wpuszczę to wszystko też. No, tu jest, słuchajcie, jest, o, jest przestrzeń między folią a, a szklarnią. Nie zaszkodzi tam wpryskać. Dobra, nie będę Was zanudzał, jak to robię. Przejdziemy za chwilę dalej. No tu w foliaku już popryskałem też wcześniej te pomidorki. Osłaniałem y, ręką te li, listki, mówię kwiatki, żeby na nie nie napsikać. Coś tam pewnie się spsiknęło, ale jak ktoś tam gdzieś mówił, że, że lepiej nie pryskać. Tu też, słuchajcie, spryskam tą folię. No bo ona na niej w nocy, zwłaszcza jak zamykałem tą folię na noc, to ona była cała w wodzie, skraplała się, to była jedna wielka parówa, mimo że było chłodno. Zamierzam ją całą spryskać, no bo niech to, jak są grzyby, to niech lepiej zginą, tak? My grzybów nie chcemy w uprawie pomidorów. O, wszystko ładnie spryskuję. Czy to coś da, to nie wiem. Ale środka mam w cholerę, tak? Bo mam tam jeszcze ponad dziesięć litrów. Więc Więc, no więc co, no nie wiem, muszę, nie wiem, czy, czy mogę to w ogóle sobie ten środek odlać do butelki, zostawić na przykład i za miesiąc spryskać, muszę poczytać. Czy to trzeba zużyć naraz, bo potem traci ważność. Na wszelki wypadek sobie zostawię. O, trochę chaotycznie to pokazuję, ale... Ale okej, dobra. Podsumuj, podsumujmy ten cały odcinek. Słuchajcie, no nie da się bez oprysków. No nie da się, no. Choćbyśmy chcieli. Możemy to pryskać drożdżami. Drożdże, ach te drożdże. Możemy to pryskać drożdżami. Okej, no. Możemy to pryskać gnojówką z pokrzyw. No ale czy w jakichś y, profesjonalnych uprawach widzieliście, żeby ktoś pryskał drożdżami lub gnojówką? No to okej, no może drożdże. Słuchajcie, zrobię osobny odcinek o drożdżach, ale drożdżami, żeby to miało efekt, bo to są tak samo, tutaj to jest otoczka na grzyby. Miedzian jest otoczką na grzyby, żeby żaden grzyb się nie zagnieździł na naszym listku. Yy, drożdże to jest po prostu grzyb, który opanowuje sobie liść pomidorka, tam się rozmnaża, ale z braku pożywienia, czyli cukru lub tam jeszcze czegoś, nie, nieraz nie będę zgadywał, po prostu ginie, bo nie ma pożywienia i trzeba nim pryskać, nie wiem, co tydzień, tak, żeby on cały czas był, nie dopuścił innych grzybów. No a tu mamy środek, który na ten, na ten okres do jakiegoś tam lipca, a teraz od maja nam yy, ochroni tego pomidora. W jakimś tam procencie, też nie do końca, bo to jak przyjdzie jakaś pieruńska choroba, taka grzybowa, no to, to też trzeba jeszcze będzie bardziej pryskać, tak? Ale powinno to ochronić. Przed mączniakiem, znaczy przepraszam, przed yy, suchą zgnilizną wierzchołkową nie ochroni nam, bo nie, do, nie dożyje ten preparat do, do sierpnia, ale ten maj, czerwiec i początek lipca nam ochroni. Potem trzeba będzie pryskać czymś grzybobójczym już, nie tylko ochronką przed grzybem, a czymś grzybobójczym. O tym się dowiem, czym trzeba pryskać, ale wiem, że trzeba pryskać, tak? Na ten czas mamy to. No i co? Pozostawiam Was do, do przestudiowania tego, co powiedziałem. Są też inne kanały, są też lektury, są też książki, czy mówię dobrze, czy nie, ale raczej tak w tym przypadku, bo w zeszłym roku mówiłem źle, że nie trzeba niczym pryskać i nic się nie stanie, a stało się i to grubo u mnie, więc w tym roku już pryskam. To nie jest cholera wie jakie straszne cholerstwo, które nam potruje dzieci i rodzinę. To jest zwykła miedź. Zwykła miedź w płynie, z proszku, z jakimiś tam jeszcze pierwiastkami mało chemicznymi, które nic nie robią roślinom, tak? Bo można je pryskać nawet dzień po posadzeniu roślin, co, z czego się dzisiaj dowiedziałem.
Także jak Wam się podobało, to zostawcie łapkę i dajcie suba. A my zobaczymy, czy, czy w ogóle te pomidory w szklarni, co posadziłem, coś im się stanie, czy nie. Dobra. Ale tak czy siak pryskać trzeba. Dobra, trzymajcie się, bądźcie zdrowi i ciepło się trzymajcie też. No siemka.